Witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszego maratonu pierwszej klasy. Tym razem skupimy się na odcinku pod nazwą Przewodniczący klasy. Zapraszam.
To pierwsza klasa jest.
Pan Łukasz Piotrowski ma uczniom do przekazania ważną informację związaną ze zbliżającym się jubileuszem szkoły.
Dyrekcja postanowiła ogłosić wybory do Rady Uczniowskiej. W związku z tym, że klasy młodsze też powinny mieć swojego kandydata, mamy już Dorotę z klasy równoległej, no teraz czas na was.
Max, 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 Max.
Kto byłby chętny?
Ja.
Aneta? Odważna?
Olać Anetę. Max, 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 Max.
To jest naprawdę fajna zabawa, to jest też przyjemność. Oprócz tego będziecie mieli dodatkowe punkty na koniec roku, będziecie mogli organizować samą imprezę szkolną. Do tego, co może najważniejsze, będziecie mogli wybrać zespół, który zagra na imprezie.
MIG, zespół MIG. Zespół MIG, zespół MIG, zespół MIG.
No dobra, Aneta, zapisuję cię.
Super.
Max chce, Max jeszcze chce.
Max?
Tak.
Tak?
Tak.
Jesteś pewny?
Tak, jestem pewny.
Okej.
Tak! Tak!
Dlaczego Max to zrobił? Przecież gdyby nie podniósł ręki, miałabym zwycięstwo w kieszeni. Byłabym jedyną przedstawicielką naszej klasy. A teraz? Mam walczyć ze swoim chłopakiem? Bez sensu.
Dlaczego Max to zrobił? Zniszczył mi życie, zrujnował mnie. Max, dlaczego to zrobiłeś? Tak, Maxiu, tak!
Możecie kandydować dwoje. Nie ma problemu. Słuchajcie, w takim razie polecam, żebyście rozpoczęli zbieranie głosów już teraz.
O Jezu, już sobie w ogóle wyobrażam tę całą kampanię polityczną pod tytułem no ja generalnie nie mam pomysłu, co mam zrobić z naszą klasą, żeby było lepiej, ale mój przeciwnik jest jeszcze gorszy niż ja. To tak w świetle ostatnich wyborów, tak podobna kampania trochę.
Uważam, że młodsze klasy jak najbardziej powinny mieć swojego przedstawiciela. Niech się uczą od młodości, uczciwości, zarządzania, odpowiedzialności. Demokracja przecież nie zna granic wiekowych, tak?
Aneta, od 3 lat w naszej szkole nie ma papieru toaletowego w męskim kiblu. To trzeba w końcu coś z tym zrobić, Aneta.
Przecież jak ja zostanę przewodniczącym, to No hej.
Max, halo, jestem tutaj. Możemy pogadać?
Zaraz wrócę, dobra? Co jest?
Powiedz mi, dlaczego ty to zrobiłeś?
Ale co zrobiła?
Dlaczego to zrobiłeś? Podniosłeś rękę, wziąłeś udział. Max, dobrze wiesz, jakie to jest dla mnie ważne. Dlaczego to zrobiłeś?
Aneta, ja mam dosyć podcierania się dłonią, rozumiesz? Ja potrzebuję papieru toaletowego w męskim kiblu.
Wiem, że dla ciebie to jest ważne, ale słuchaj, oni mnie namówili, powiedzieli, żebym...
Jesteś moim facetem. Jak ja mam z tą rywalizować?
Wiem, ale oni tylko chcieli, żeby po prostu ich ulubiony zespół przyjechał do naszej szkoły.
Co? Ich ulubiony zespół? Przecież jest tyle rzeczy, które można dla tej szkoły zrobić, dla ludzi w niej.
To, że Max chciał zostać przewodniczącym klasy tylko i wyłącznie po to, żeby jego ulubiony zespół mógł przyjechać do szkoły, to jest naprawdę słabe. To jest naprawdę słabe. Dopóki się nie okaże, że jego ulubionym zespołem jest zespół MIG, wtedy mu to wybaczam. Max na przewodniczącego, Max na przewodniczącego.
Następnego dnia rozkręca się walka wyborcza.
Ej, a wy zagłosujecie na mnie?
Nie. Hej dziewczyny, nie chciałybyście zagłosować na mnie na przewodniczącą szkoły?
Nie, nie, nie. No dobra.
To dużo dla mnie znaczy i naprawdę fajny program.
Generalnie, jak przekonać swoich prawdopodobnych wyborców? Bardzo mi na tym zależy. To wiecie, moglibyście głosować na mnie? Bardzo mi na tym zależy.
Co tam, jak ci idzie?
Dobrze mi idzie.
Dobrze, to znaczy jak?
To znaczy dobrze.
A ile masz głosów?
Dużo.
Jezu, dużo, to znaczy ile, no powiedz mi.
No Maksiu, ile masz głosów? No pochwal się. <laughs> Bo wiesz, ja już mam 40. <laughs> A ty, Maksiu, ile tam masz? 2 czy 3 głosy? A wiesz co, jak teraz liczyłem, to na stan obecny tak 7582 osoby.
32.
32. A wiesz, ile ja mam?
No.
45.
<laughs> Rekt.
To co? Podpiszecie mi się na listę?
Aneta, to co Max mówi, to są jakieś totalne bzdury.
To jest... Ale co mówić, śmieszne myśl?
A, widziałam jego podpisy. Tam są same laski.
Ale co ty gadasz poważnie?
No, ja ci tylko mówię.
Ja jestem w stanie to zrozumieć, okej? Ja wolałbym, żeby moim przewodniczącym szkoły było totalne ciasteczko, więc głosowałbym na Maxa.
Jestem bardzo ciekawa, co Max powiedział dziewczynom, że tak nagle postanowiły na niego zagłosować.
No nie? No.
A hej dziewczyny, co? Max ma jakiś fajny plan, że tak widziałam, że podpisał się...
No, tak. Powiedział, że w jednym dniu w tygodniu nie będzie zadań domowych, więc się podpisałyśmy.
Ale kiedy? No fajny pomysł.
No.
Przecież to jest nierealne.
Jak to nierealne?
Czemu? No to jest niemożliwe. No co wy dziewczyny? Wszystko była...
Przestań, co ty gadasz?
Hej dziewczyny, a może byście zagłosowały na mnie, wiecie? Ja wam mogę dać 500+.
Nie obiecuje się ludziom rzeczy, których się nie jest potem w stanie spełnić. To jest zwykłe oszustwo.
Aneta, ty chyba nigdy nie widziałaś wyborów u nas w Polsce generalnie.
Wmawiasz rzeczy, których nie jesteś w stanie spełnić. To jest nie w porządku.
Ale słuchaj, no kurczę, oni są moimi wyborcami, a prawda jest taka...
Ale takie rzeczy się nie robi.
Ale słuchaj, to jest polityka. Każdy robi to, co chce. Wymyśl coś. Liczę na twoją kreatywność. Ja muszę iść.
No Anetka, twój kandydat wygrywa z tobą, to czas odpalić telewizję publiczną, która będzie 24 na dobę mówiła o tym, że dzieci Maxa nie były u komunii na przykład. Ewentualnie wspomnieć słowem czy dwoma, że Maxa sponsoruje zachodni kapitał.
Wkurza mnie czasem Aneta, bo wydaje się, że ma rację zawsze, nawet wtedy, kiedy jej nie ma.
Mi dwa razy powtarzać nie trzeba. Max chce polityki? Dostanie politykę. Hej chłopaki!
Kurwa, zdjęła bluzę, no nie!
Ej, zajmę wam chwilę, słuchajcie.
No, siema.
Mam taką propozycję. Jak mi podpiszecie tutaj na liście, to ja wam dam buziaka. Albo jeszcze przed wam mogę dać buziaka.
Mhm.
Jezus Maria, jakby pan prezydent Warszawy Trzaskowski dał tak buziaka, mój Boże.
Dobra, starczy już polityki. Obiad mi się gotuje, Kryspin, dlatego co chwilę wychodzę, patrzeć, czy nie kipi. Poczekaj sekundę. O, dzisiaj warzywka na parze, jakbyś był ciekawy.
A nie, to dawaj, dawaj!
Razu,
To nawet teraz podpiszę lewą ręką chcesz?
Aneta, co ty robisz?
No podpisz mi tam.
Chodź ze mną pogadać na chwilę.
Czekaj, no przecież Ale polityka!
chodź. Ale co to w ogóle miało być?
No co?
Zwariowałaś?
A przypomnę ci twoje słowa 10 minut temu. Sam mi kazałeś znaleźć sposób, to sobie znalazłam, tak?
Ale jakie moje słowa? Ale ja ci nie kazałem całować się z połową korytarza.
A ja ci kazałam te wszystkie laski bajerować, albo wszystkich ludzi?
Ale ja nie bajerowałem ich.
Tych dwóch głównych kandydatów się tutaj kłóci, a gdzieś tam w rogu taki Korwin Mikke przychodzi i mówi: kobiety to nie ludzie. Kobiety są gorsze niż mężczyźni. <laughs>
Obraża pan ludzi, obraża pan kobiety, obraża pan ludzi starszych, obraża pan... No, co się pan głupio
Proszę pana, starszych? Jeżeli jesteśmy jedyną partią, która domaga się, żeby przywrócić emerytom zabrane przez was emerytury.
Słuchajcie, chcę się dowiedzieć, co to jest za awantura. O co chodzi w całej tej kłótni?
Max wymyślił sobie, że w zamian za głosy obiecuję dni bez zadań domowych. Składa obietnicę bez pokrycia, albo że przyjdzie sobie bez
Nie.
Max, to prawda? To prawda?
Nie.
Że obiecujesz takie dni uczniom?
Ja tylko powiedziałem, że pogadam z nauczycielami, tylko tyle.
Pogadasz, obiecałeś.
Zresztą ona całuje się z uczniami za głosy. Co to ma być?
Aneta, to prawda?
Całowałaś się z nimi.
Całujesz chłopaków za głosy?
Buziak w policzek to jest co innego.
Ja tylko dawałam buzi w policzek, ja się z nimi nie lizałam. Mam swoją godność.
Ja uważam, że powinniście zawiesić swoje kampanie wyborcze na tą chwilę. Tak naprawdę uważam, że powinniście przestać kandydować.
Oni to tak zawsze. Na początku nas zachęcają, a potem mówią, że to złe. To jest cenzura. Ale to co z naszymi głosami?
Nie wiem, zastanowię się jutro. Pomyślę. Na razie mamy Dorotę, ona przynajmniej nie stosuje podstępów. Tak naprawdę ma więcej głosów niż wy oboje.
Rekt! Rekt!
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. Tak.
Mam nadzieję.
A się zaraz okaże, że kampanią polityczną Doroty jest czystość rasowa w szkole.
Aneta, Max, jeżeli macie ochotę dalej kandydować, zapraszam na środek. A teraz macie 2 minuty, żeby przekonać waszych wyborców do waszych kandydatur. Max, możesz zacząć, proszę bardzo.
Jeden dzień, który wam obiecałem, bez pytania, no niestety nie wypali. Tak, wiem, wiem, ale mam dla was niespodziankę. W momencie, kiedy ja zostanę przewodniczącym szkoły, zaproszę do waszej szkoły zespół KOM, który zagra dla was koncert na żywo.
Chwila, co? Jaki zespół? Jaki? Nie usłyszałem, co to było za nazwa zespołu, ale nie brzmiało to jak zespół MIG. Zabieram głos, Maksiu. Sorry, sorry, zabieram mój głos.
Załatwiłam dla was na zimowe popołudnia, tak, jak będzie bardzo zimno, na długiej przerwie, ciepłe mleko lub kakao, co kto lubi.
I to w przeciwieństwie do koncertu, jednorazowego koncertu, który będzie raz i koniec, tak? Będziemy mieli codziennie, dzień w dzień. Więc no, myślę, że warto i jest o wiele lepszym pomysłem.
Kto głosuje na Maxa, ręce w górę, proszę bardzo. Szału nie ma. Okej. No to w takim razie kto głosuje na Anetę? Ogłaszam Anetę naszym zwycięzcą.
Jej, Anetka!
Gratulacje!
Od początku wiedziałam, że tak będzie. Mam to.
Gratuluję ci.
Gorzko, gorzko, gorzko!
Dobre.
Ale widziałem też w klasie paru zdrajców, którzy mieli na mnie głosować, a nie zagłosowali. Na przykład Błażej. Ja sobie go zapamiętam.
Max się ich pozbędzie niedługo. Pozbędzie się ich niedługo. Piękny odcinek o aktualnych tematach. Mam nadzieję, że za bardzo się nie denerwujecie na mój rant, który tak naprawdę trwał cały odcinek na obecną władzę w Polsce. <laughs> Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Jak zawsze, na koniec oczywiście zapraszam mojego Twitcha i mojego Instagrama. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym odcinku. Czołem!